Dzień dobry, posmakuj. Dzisiaj pokażę, jak przygotować bardzo leniwy obiad: młode ziemniaczki z grillowanym boczkiem i sałatka z ogórków. Oglądaj do końca. Pamiętaj o tym, żeby zasubskrybować mój kanał. Moi kochani, dzisiaj szybki, leniwy, łatwy, prosty lunch, obiad, jakkolwiek sobie nazwiecie to danie. Ziemniaki, które wczoraj miałem ugotowane, dzisiaj kroję na połowę, daję sól, pieprz, troszkę masła, szczypiorek, lądują w piekarniku 220 stopni 15 minut. W zupełności wystarczy, możecie sprawdzić, nawet po 10 minutach już mogą być gotowe. Plastry boczku, najlepiej, żeby był wędzony, lądują na patelni i robimy z nich chipsy. Pięknie to gra. Ogórki gruntowe, młode, pokroję pół plastry, ale takie grube. Możecie użyć też normalnych, gruntowych, młodych, małosolnych ogóreczków. Do ogórków dodaję łyżkę majonezu lubczykowego. I teraz boczuś. Ziemniaczki upieczone pięknie skwierczą. Zawsze możecie je troszkę, troszkę więcej dopiec. I teraz zaczynam już podawać. Na spodzie talerza ląduje majonezik lubczykowy. Najważniejsza chwila w trakcie całego nagrania. <laughs> Czy jest coś piękniejszego niż leniwe wykonanie takiego prostego, smacznego obiadu? Już widzę oczyma wyobraźni, jak pięknie prezentuje się wasze danie u was w domu. Naprawdę warto zrobić tego leniucha.
Kupić do tego kefir?
Koniecznie i dodać koperku. Będzie przepysznie. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, kliknijcie dzwoneczek i skomentujcie, jak podobało wam się to danie. Do zobaczenia, widzimy się niebawem.